To te masterczułki, słuchajcie, bijcie masterczułki. Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Scarlet. Oczywiście jeśli chcecie częściej odcinki z tej serii, pamiętajcie o soczystej łapce w górze na start. Przeczytałem wasze komentarze pod ostatnimi filmami i daliście mi znać, że w tej wersji gry nie mogę niestety ewoluować Raltsa w nowego Pokemona, więc wywaliłem go z drużyny. Ktoś mi też dał znać, że pominąłem miejsce, gdzie dało się złapać Wigleta, także złapałem go i dodałem do drużyny póki co. I ostatnio skończyliśmy w tym miejscu, gdzie mamy zdobyć odznakę i robimy je trochę nie w kolejności, ale to nie ma znaczenia, gra jest nieliniowa, więc możemy robić tak, jak nam się podoba. Oby udało mi się zobaczyć jak największy kawałek fabuły, zanim zobaczę spoilery gdzieś tam na necie, no bo już... O, to jest ten Smoliv, tak? <laughs> Haha, Pokemon Oliwka. Za parę odcinków będę musiał zobaczyć, no pewnie różne tam spoilery, żeby też obejrzeć filmiki wyjaśniające szczegółowo pewne szczegółowe mechaniki, tak jak robić na przykład shiny hunting i różne tego typu rzeczy w tej części, no więc póki mamy taką możliwość, nie spoilerujmy sobie jeszcze w tym odcinku i miejmy zaskoczenie. Witamy w Cortondo. To jest walcząca piekarka Katie. Okej, ona, ona jest piekarzem i jednocześnie ma Pokemony typu walczącego. Hmm, ciekawe. Przybyłeś zobaczyć ten gym, to oznacza tylko jedną rzecz. Próbujesz zdobyć odznaki i zmierzyć się z ligą Pokemon, prawda? No oczywiście, ma się rozumieć. Wiedziałam! Tak się cieszę, że powiedziałam ci, żebyś to zrobił. Zanim zawalczysz z liderem, musisz przejść pewne wyzwanie zwane gym testem. Każdy test jest inny. Możesz zapytać w lobby, jak go wykonać. Też się cieszę, że chcesz zostać czempionem tak jak ja. To świetna wiadomość. Jestem taka podekscytowana, że ledwie wyrabiam. Kurczę, czy to jest kolejny Gracjan Roztocki, słuchajcie? To jest Brock, to jest daleki kuzyn Brocka, tylko z regionu Paldea. Ty masz nowego Pokemona? Dobra, ziomeczku, jak przejść tego gyma? Witaj w gymie Cortondo. Świetnie, żeby rzucić wyzwanie liderce Katie, musisz przejść test w Cortondo Gymie. Chodzi o rolowanie oliwki. Produkcja oliwek jest dużą częścią życia tutaj w Cortondo. Co roku mamy festiwal oliwek. <laughs> Haha, żeby przejść test, będziesz musiał rolować piłkę w kształcie oliwki aż do bramki. To jest na północ od miasta, idź tam e, rolować oliwki. No słuchajcie, będziemy, będziemy oczywiście robić e, oliwę z pierwszego tłoczenia. Z pierwszego tłoczenia, dawaj do jedzenia. Jak to się mówi, dziewicza oliwa, Virgin Oil. O, Vivillon tam u góry jest? Poznaję tego Pokemona. To jest przecież Pokemon e, motylek, znany jako Vivillon. On ma bardzo dużo różnych odmian skrzydełek, ale to jest dosyć rzadka odmiana, ale z tego co słyszałem, to właśnie w tych grach ona nie jest już rzadka, tylko chyba to jest jedyna w tych grach nawet odmiana. Także coś tutaj dziwnego zaszło z Vivillonami w tej części. Odmiana, która była najrzadsza, stała się najczęstszą. Tutaj jest to miejsce, gdzie się wyciska oliwki. Słuchajcie, oliwa z oliwek. Byłem w Grecji, na Krecie i tam jechaliśmy samochodem po prostu przez te bezdroża, gdzie... Znaczy nie bezdroża, bo drogi były, no, ale wszędzie rosło pełno oliwek. I potem jak wróciłem do Polski, zobaczyłem w Lidlu oliwę z oliwek. No i gdzie robiona? Oczywiście z oliwek z Krety.
Dokładnie tam, gdzie widzieliśmy te wielkie pola oliweczek świeżutkich na tych krzaczkach. Ja uwielbiam oliwki. Dobre oliwki, słuchajcie, zielone, czerwone, czarne, czy na pizzy, czy w sałatce, no we wszystkim. Tylko uważajcie, w niektórych krajach podają oliwki z pestkami w środku, no i trzeba sobie samemu wyciągnąć te pestki z buzi. Ja tak kiedyś się wgryzłem, prawie zęba połamałem, bo tam pestka, pestka cały czas była, nie tak jak u nas, że się wyciąga te pestki najpierw. Dobra, słuchajcie, pchamy oliwę. I musimy ją dopchać gdzieś tam, ale to jest co? To jest labirynt, tak? Ja mam tu się sam skminić, którędy najlepiej przejść. Tu jest jakaś babka. Babko, powiedz mi, ja mam zawalczyć z tobą, czy jak? Pokonaj mnie, to możesz przejść skrótem. A, taki system. Esmeralda. O, masz Kricketuna. Robacze Pokemonki? No niestety nie mam nic super efektywnego na te robaczki, to walniemy je sobie typem może na razie mrocznym. Nie mam ognistego Pokemona w drużynie. No albo jakiegoś innego, który pokonuje robaki, na przykład latającego, kamiennego. No musimy pouzupełniać dużo braków w tej ekipie. Wiadomo, że to jest pierwsze parę odcinków, no to jest takie uzupełnianie, zbieranie poczków, żeby rzeczywiście ta drużyna była bardziej wszechstronna. Na ten moment ona absolutnie nie jest wszechstronna w ogóle. Ale mamy przejście, mamy przejście i będzie nam łatwiej. No cóż, oczywiście przejść. <laughs> Okej. Ale to co? To niewiele nam to dało, bo mogłem tutaj przepchać przez to? Czy nie da się tak przepchać przez to? No i tak mogłem przepchać i tak. No, to wcale nie było trudne jakieś, więc niepotrzebnie tutaj żeśmy się pucowali z tą walką. Jak tu można po prostu przepchać i zrobić swoje. Chociaż wiecie, za walki Pokémon mamy expa chociaż, no to... No to co lepsze? No oczywiście lepiej podekspić, więc podekspimy może, bo nie wiadomo na jakim levelu będą tutaj trenerzy e, liderka, tak? Na jakim będzie poziomie. Także ten pan wygląda na, na srogiego fanatyka oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia. Niejedną oliwkę miał w swoich ustach. I sądząc po brzuszku, to nie tylko oliweczki. Ostatnio mi żona powiedziała, że właśnie smażyć to się powinno nie na tej oliwie z pierwszego tłoczenia, tylko jakiejś tam innej. Ale ja to tam nie wiem, także czy to prawda? Możecie mi powiedzieć w komentarzach. Aż tyle o oliwie nie wiem, ale, ale oliwę lubię. Smak oliwy, zapach oliwy, no i oczywiście oliwki. Także to miejsce, to miasto w Pokemonach mogłoby być moim drugim domem, nie obraziłbym się. W ogóle tak europejskie, powiedzmy, klimat śródziemnomorski, Hiszpania, Włochy, Grecja, to są moje ulubione miejsca. I kuchnia, i te jedzenie tych oliwek, oliwy, pomidorki świeżutkie, sery, kozie różnego rodzaju, feta i tego typu rzeczy. Także jedzenie, ciepło, ludzie tacy wyluzowani, nie? I co, wrzuciliśmy tą oliwkę wielką do kosza. <laughs> Wyzwanie było eleganckie. Ty, no i takie wyzwania to mi się podobają. To było całkiem fajne, całkiem sympatyczne. I zobaczcie, jaką przeszliśmy długą drogę od tego, co się działo. Ile to było lat temu? cztery czy pięć lat temu wyszło Pokémon Sun. I tam też były jakieś wyzwania przed gymami, ale to było zupełnie na innym poziomie fanu. Ja ostatnio próbowałem trochę grać na konsoli, jaką jest dwa D S, trzy D S. Po jakimś czasie to mi się po prostu nie chciało. Bo teraz mamy Switcha i jednak, jednak jest inaczej, nie? Z tym wszystkim. Dobra, gdzie mamy się teraz pojawić? Z powrotem w gymie. Okej, to się zjawmy w takim razie. Ty, ale tu jest Jigglypuffów na przykład. Do Pokédexu można złapać.
Ciach. I siedzi. Czytałem też komentarze, słuchajcie, wasze, że muszę koniecznie w tej części złapać Mankeya, a jak tylko gdzieś zobaczymy Mankeya, będę go trenował. Także zanotowałem gdzieś tam sobie z tyłu głowy, tak, że jest nowa ewolucja tego Pokemona w tej części, będziemy ją koniecznie robić. Nie wiem, jak wygląda, co prawda, bo nie chcę sobie spoilerować, ale że jest, to sobie zanotowałem. I takie porady możecie dawać, nie? Typu nie trenuj Raltsa, bo i tak ci nie ewoluuje, albo trenuj Mankeya, to będzie nowa forma. To są właśnie takie porady, których w tym momencie najbardziej mi trzeba, bo ciężko uzyskać właśnie informacje na temat nowych Pokemonów w grze, ale tak, żeby od razu nie było przy tym spoilera i screenshota jakiegoś, jak on wygląda, nie? No, a czemu jest ciemno w ogóle w tej grze, mimo że ja ustawiłem sobie na konsoli godzinę jedenastą? O, sklep z kanapkami, to sobie ogarniemy, jak obejrzymy jakiś tutorial na kanapki, bo to jest dosyć skomplikowane, się okazuje. Dobra, witamy w gymie ponownie, tak? Tutaj nie, to jest boisko dla dzieci. Ty, ale faza, że są boiska dla dzieci osobne, tak? Czy tam dla ogółem mieszkańców miasta, nazwijmy to. Ale dobra, jesteśmy z powrotem w gymie, zaczęło padać, świetnie. Nie dość, że ciemno, to i jeszcze mokro. Czy chcesz zawalczyć z liderką Katie? Okej, ta pani też ma Vivillona. Czy to jest pani, która uczy w naszej szkole? Nie, nie poznaję jej. Och, jedz, mój słodziutki Vivilonie. Ona mi przypomina tą taką laskę z Brilliant Diamond Shining Pearl, co miała takie zielone włosy też. Kojarzycie ją? Co w lesie ją spotykaliśmy. Och, jaki miły trener. Dziękuję za to, że tak zręcznie kręciłeś tą oliwką. To było imponujące. Och, zapomniałem się przedstawić. Nazywam się Katie, jestem właścicielką patisserie Soapberry. Och, przepraszam, nie jestem teraz w swoim sklepie, tylko oczywiście w gymie Cortondo. Przepraszam, jeszcze raz powiem to, nazywam się Katie, jestem liderką w Cortondo. Na co dzień jednak zajmuję się wyrobem słodyczy jako piekarka i cukiernica. Jak się mówi? Piekarz, cukiernik, piekarka, cukiernica? No chyba tak. Ludzie, słuchajcie, wyszli na tą walkę nawet w deszczu. Co ona tam? Poprawia rękawice, słuchajcie. Ale drip mają dobry ten styl. O, i to jest ten Pokémon, co go widzieliśmy wcześniej. Nie lekceważ sobie moich robaczych Pokémonów. O, nie zamierzam. Co? czternasty level? Dobra, to jednak będę ich lekceważył. <laughs> Dawaj, Sprigatito. Nimble się nazywa ten Pokémon, jaka śmieszna nazwa. Struggle Bug. Ups, dostaliśmy super efektywnie w Chumbo. Życie. Jakoś będziemy żyli mimo wszystko. Mam nadzieję. Nie wiem, na jakim levelu są jej kolejne Pokémony i jakie to są Pokémony. Troszkę expa wpadło, teraz Tarountula. No nie mam ani kamiennego ataku, ani latającego. Możemy co najwyżej wejść, nie wiem, Fidough dla odmiany. Dawaj, bajtem Fidough po prostu. No i tak aż do skutku. No i te początkowe walki, no zdaję sobie sprawę, że nie są zbyt imponujące. <laughs> No nie jest zbyt zrównoważona i, i przystosowana do wielu różnych sytuacji ta drużyna Pokemonów. Absolutnie nie. Tak myślę, czy nie zrobimy dwóch pierwszych odznak, żeby trochę tą fabułę pchnąć do przodu. Fabułę, przepraszam, tak się chyba powinno akcentować. I jak to zrobimy? O, Dig, słuchajcie, już trochę, trochę polepszyła nam się sytuacja, jeśli chodzi o ataki. Pomimo Diga. Fajnie, zamiast Growla na przykład możemy mu dać. Bo już mamy ciekawiej, bo już mamy ruch y, ziemny. Dobrze by było trochę tak poszerzyć zakresy możliwości tej mojej drużyny Pokemonków, także ze dwie pierwsze odznaki zrobimy i potem może zrobimy odcinek z rajdów na multiplayerze już, żeby zobaczyć właśnie, jak się gra w wersji multiplayer w tą grę. O kurczę, będzie Terastallize. Ups. Ale ta pani ma cute ten strój, jak ona świetnie wygląda, no. Taka pani piekarka. Ty, ale to jaki on ma te... O, robaczy typ! To te masterczułki. Słuchajcie, bijcie masterczułki. He. Teddiursa ma masterczułki. Ty, no teraz to słabo wchodzi. Jeszcze Fury Swipes! A! A! Ze stabem terastalizowym, czy jak zwał, tak zwał. O nie. O nie. Prawie padłeś mi mojego Fidała! On musi expić, chłopie. Dobra, zmieniamy Pokemona. Powiem tak, no nie byłem w ogóle przygotowany na tego gyma, więc opieramy się tutaj w całości na moim starterze i na tym, że jest po prostu w miarę wyekspiony. Także bardzo lamerska walka o odznakę, no ale te pierwsze walki takie są po prostu. No nic nie zrobimy, słuchajcie. Ale tym Fury Cutterem, kurczę, przecież teraz dostaniemy tak potężnie. O Boże, nie, to nawet starter nas tutaj nie pociągnie. Dobra, chwilę nas pociągnął, ale zaraz też padnie. No właśnie, na robacze Pokemony kompletnie nie byłem przygotowany. Zobaczyłbym sobie listę, jakie mają typy liderzy, to zresztą też na mapce powinno być napisane. Dobra, wpadłem na taki pomysł, żeby Pawmi spróbować go sparaliżować, bo to zawsze potem na farcie może polecimy, no i jak będzie sparaliżowany, to, to nie zaatakuje. O, udało się. W międzyczasie sobie zrewajwuję Sprigatito i jeszcze podleczę potkiem. No i zobaczmy, czy tym Floragato będę w stanie teraz coś zrobić, żeby tak dobić mu tę resztkę życia. On jest sparaliżowany, więc kciuki trzymamy, słuchajcie, żeby, żeby nie zaatakował po prostu. No i tyle. Albo chociaż może Bite'em dostanie flincha. Ktoś, ktoś pytał w komentarzach, co to jest flinch. Flinch to jest, że... O, dostał flincha. Niektóre ataki dają flincha, czyli jest pewien procent szans, że po użyciu tego ataku przeciwnik nie będzie mógł w tej turze zaatakować. To właśnie się wydarzyło. Bite jest jednym z takich ataków, który może dać flincha. No udało się. To była ciężka <laughs> walka. Nie byliśmy do tego przygotowani. Następnym razem zobaczę, jakie mają typy liderzy przed walką. No i następnym razem też będziemy już mieli jakąś bardziej taką ogarniętą drużynę Pokemonów. Może. Jako dowód zwycięstwa przeciwko mnie sprezentuję ci tę oto odznakę. Wow, oraz te oto ciasteczka. <laughs> Haha, no pani tutaj, słuchajcie, piękne babeczki. Odznaka robaczka. Teraz masz jedną odznakę i Pokemony do dwudziestego piątego poziomu będą łatwiejsze do złapania i będą się ciebie słuchać. A, czyli odznaki teraz sprawiają, że poczki są łatwiejsze do złapania. To mi się w sumie podoba. Dobra mechanika, jak najbardziej. Możesz tworzyć kopię T M w maszynie. No oczywiście, dzięki. Życzę ci szczęścia w twoich podróżach, niech będą takie słodkie jak moje babeczki. Dziękuję pani za możliwość skosztowania pani słodkich bułeczek. O, dzwoni Nemona. Cześć, cześć Kushi. Moje Pokemony uczą się fajnych ruchów. Jak ci poszło w gymie? E, ciężko. Ja też ciężko trenuję, dzień i noc. Dzięki Bogom, że mamy aplikację. Na pewno wiele nam powie o tym, gdzie pójść dalej. Zastanawiam się, czym się zajmuje teraz Arven. Do zobaczenia. Okidoki. Mamy pierwszą oznakę, moi drodzy. O, było to takie wymęczone, Na maksa. Ty, tu jest jeden gym, jeden centrum Pokémon i tam jest drugie centrum Pokémon. Dwa centra Pokémon w jednym miejscu, w jednym miasteczku? Wow. Tego się w sumie nie spodziewałem. No na pewno się musimy podleczyć w tym momencie. Na pewno musimy się wrócić po pierwszą odznakę tak właściwie. Trochę poekspić, trochę połapać jakieś poczki. I pozwólcie, że zresetuję sobie grę, bo coś mi się tutaj nie podoba, że dalej jest ta noc, mimo że ustawiłem czas na czas dzienny. Okej, sprawdziłem sobie na necie w międzyczasie. Gra ma swój wewnętrzny zegar, także zmienianie czasu w konsoli nic nie daje. Po prostu około trzydziestu pięciu minut trwa cykl między dniem a nocą w grze i nie mamy wpływu na to, więc no cóż, musimy grać w nocy. <laughs> Nie da się tego obejść. Złapmy sobie szybko Kricketota do Pokédexu. Siedzi. Wow. Tak jakbyśmy rzeczywiście mieli zwiększoną szansę na złapanie. Nawet nie zdjąłem mu żadnych punktów życia, nie? Ale czemu oni dopiero teraz na to wpadli? Przecież to jest takie genialne. To zupełnie tak jak w Pokémon Go, gdzie właśnie łapanie większej ilości danego Pokémona zwiększa potem naszą szansę na złapanie. Przecież to, że Pokémony wyskakiwały z boi, trzeba było rzucać, rzucać, zbijać im te życie na jeden punkt, robić jakiś paraliż, spanie. To była jedna z takich bardziej, moim zdaniem, lekko powiedziałbym, upierdliwych rzeczy w serii Pokémon. Więc to, że teraz jakby są rzeczy, które ułatwiają nam łapanie Pokémonów, zwiększają jakby ten catch rate, czyli szansę na złapanie Pokémona, to jest świetne. Ja jestem na tak. To jest, słuchajcie, ten nowy Pokémonek Smoliv, czyli oliweczka. Nie wiem, czy będziemy go trenować, mamy trawiastego startera, ale złapmy do Pokédexu chociaż. Ja nie wiem, czy to jest trawiasty typ, tak zakładam, ale często te Pokémon trawiaste, ja uwielbiam Pokémony trawiaste, ale często one są takie, jak powiedziałbym, trochę lamerskie. Wiecie, o co chodzi, no oliwka, no wiecie. Trawiasto normalny, a to, to dosyć ciekawy typ, powiedziałbym. Chroni się przed wrogami, emitując oliwę z owocu na swojej głowie, jest gorzka i niektórzy są tacy odrażeni. No ale oliwki też są gorzkie, a są pyszne. Ziomeczku, możemy zawalczyć? Wyglądasz mi na poważnego biznesmena. Ale mówiłem w jednym z ostatnich odcinków właśnie o tych garniturach w Hiszpanii. I w ogóle ludzie na południu Europy mają styl, powiedziałbym, fajny. Potrafią się ładnie, elegancko ubrać w garnitur dobrze, tego trzeba im przyznać, ale Polacy też, już kiedyś może mniej, ale teraz to naprawdę Polacy też się potrafią ubrać jak chcą. Ale Włosi zwłaszcza, nie? Jakieś takie eleganckie ubrania. Zresztą Włochy czy Mediolan, no to kiedyś było znane jako, powiedzmy, stolica mody taka europejska, nie? No, chociaż nie wiem, jaka teraz jest stolica mody na świecie. Nie mam pojęcia, czy coś takiego w ogóle jest. Może, słuchajcie, Shenzhen albo tam, gdzie robią te wszystkie ubrania z AliExpressu czy tam z Sheina. Co my w ogóle robimy i dokąd my idziemy? W ogóle spójrzmy na mapkę może. Ja wiem, że patrzenie na mapkę jest nudne, bo czuję się jak na geografii w szkole, także to zajmie dosłownie trzy sekundy, moi drodzy. Tu jest jakaś laska, która też ma odznakę. Ja nie mam pojęcia, czy te odznaki robimy w kolejności jakiejś, czy nie, bo chyba wychodzi na to, że nawet nie ma to jakiejś kolejności konkretnej. O, tą laskę poznaję, to jest nasza pani od matematyki. Czyli jednak niektóre nauczycielki są liderkami. Czyli musimy iść na południowy zachód. A, no i ogarnąłem, słuchajcie, jak robić te szybkie ekspienie. Wy, wyrzucamy poka klawiszem R. Tutaj jest klawisz R na konsoli. Jak widzicie, on sam po prostu sobie expi, sam zbija tego poczka. To trwa jedną sekundę, dosłownie ciach.
Zaorane. Dostaję jakiś tam futro w ogóle Piczu. <laughs> Czy my te Pokemony przerabiamy na kupę po prostu mięcha i futro? Ja wiem, że w Pokémon Legends, wiecie, no wprowadzono to zbieranie materiałów, ale fakt, że my jakby zbieramy futro Pokemonów, <laughs> to tak trochę no mi nie siedzi, nie siedzi mi to, powiem szczerze, tak brzmi trochę kontrowersyjnie, powiedziałbym. Aha, no i ktoś mi pisał w komentarzu, że jeśli chcę móc latać czy pływać na swoim Pokemonie, to muszę najpierw przejść ścieżkę tytanów. Także trochę lipa, bo właściwie to najpierw chciałem przejść odznaki. No i teraz nie wiem, czy odpuścić sobie odznaki na razie i iść na ścieżkę tytanów najpierw, czy nie. Same trudne decyzje w tej grze, także może będziemy robić po trochę każdego wątku, no nie wiem, zobaczymy. Wpisik w deksie. Ten Flabebe jeździ na żółtym kwiatku, jest bezbronny, dopóki nie otrzyma mocy z kwiatu. No gdybym mógł latać, wspinać się albo coś, to powiem szczerze, no byłoby dużo łatwiej dostać się w różne miejsca i nie musiałbym tak błądzić jak ślepy w nocy, czy coś tam. No zapomniałem przysłowie, także <laughs> nie urażając osób e, niedowidzących. Dobra, moi drodzy, to tutaj widzę Gracjan Roztocki, to cię widzieliśmy w ostatnim odcinku, także tak. Wejdźmy sobie tutaj pod górkę i pójdźmy po prostu w prawo, tak jakbyśmy chcieli się trochę cofnąć. Słuchajcie, też przepraszam, że na niektóre jakby wasze komentarze reaguję z drobnym opóźnieniem. W miarę upływu serii też będziemy to nadrabiać, że będę bardziej na bieżąco jakby czytał wasze komentarze względem tego, co robię w grze, ale no po prostu teraz próbujemy dużo tych odcinków przycisnąć na początku gry z montażystą, no i po prostu musi być pewien odstęp czasu pomiędzy tym, jak ja nagram te odcinki, a on je zdąży zmontować. Część odcinków montuje ja, część montażysta. Także tak się podzieliliśmy pracą, żeby to jeszcze szybciej szło na początek. Także staram się jak mogę dla was, słuchajcie, żeby razem z montażystą się staramy. Damianem oczywiście, żeby, żeby było jak najwięcej tych odcinków chociaż na początek, a potem żeby tak był, no w miarę możliwości jeden dziennie chociaż. Oczywiście łapka w górę od was jak najbardziej też pomoże, bo rozpropaguję ten filmik na YouTubie dla innych widzów i może uda się poszerzyć też widownię. Jeśli by tak było, to oczywiście będziemy się starać jak najwięcej robić tych odcinków, może nawet jeszcze częściej, tak jak teraz staram się dwa dziennie, nawet w weekend to jest, to jest dużo. Ciężko naprawdę to zmontować, nawet we dwóch. Mamy Digleta Terra. Ciekawe, jaki on ma typ. Nie wiem, co to jest za typ, co to jest za czapka. O, to jest czapka w kształcie greckiej świątyni? Jaki to ma typ y, naśladować? Typ ziemny? Typ baśniowy? No bo jak w baśni o Herkulesie czy coś? Czy to nie jest w sumie baśń? Bo czemu niektóre mity nazywamy mitami, legendy legendami, a jeszcze co innego baśnią? To jest takie arbitralne. Teraz wpadłem na tą rozkminę, ale chyba nie będę zagłębiał się w ten temat na tym filmie, bo to byłoby <laughs> trochę zbyt głęboka rozkmina. Może zależy to od stopnia, w jakim ludzie są gotowi jakby wierzyć w prawdziwość danej historii. Dajmy na to. Słuchajcie, nauczyliśmy się Leaf Bomba, Seed Bomba, przepraszam, to będzie bardzo dobry atak, więc świetnie. Wiglett się uczy Aqua Jetta, to on, jakie on ma w ogóle staty? Atak fizyczny, Water Gun jest niefizyczny, więc mu to zmienimy na tego Aqua Jetta i będzie idealnie. Jak ktoś nie wie, to tłumaczę bardzo szybko dla nowych graczy, którzy mają mało doświadczenia z Pokemonami. Atak fizyczny, to wtedy musimy mieć wysoki atak, statystyka ataku na Pokemonie.
Jak mamy pod atak niefizyczny, to wtedy musimy mieć wysoką statystykę specjalnego ataku na Pokemonie. A ten Pokemon miał teratyp ziemny, czyli ta taka świątynia to jest teratyp ziemny. Co ma świątynia do, do ziemi, tego chyba nie, nie dowiem się. Słuchajcie, kombi jeszcze tu widzę lata, a do Pokédexu możemy złapać. Siedzi, troszkę miodku trafiliśmy i wpisik brzmi tak. W nocy kombi śpi w grupie około stu. Nie było ich tu stu, widziałem tą grupę, było ich około siedem, ale ja rozumiem, że pewne rzeczy są umowne w grach Pokémon i tak jak Skyrim. Słuchajcie, ktoś kiedyś powiedział, że nie ma takiej gry, której Kushi nie porówna do Skyrima, także stało się, nawet tutaj to zrobiłem, bo wiecie, jakby w poprzednich częściach Skyrima, dajmy na to, czyli Elder Scrolls, świat gry był dużo większy. Jak oni zrobili świat, mapę Skyrimu po prostu w Skyrimie, to ona była dużo mniejsza. No i po prostu twórcy powiedzieli, dobra, to, to jest pewne takie umowne odwzorowanie. Wyobraźcie sobie, że ten świat no jest większy, ale w grze jest po prostu pokazany w skali, dajmy na to jeden do dziesięciu z powodów funkcjonalnych, no bo to by było bez sensu, że idziesz dwie godziny z jednego miasta do drugiego, no to ta gra nie byłaby przyjemna do grania, tak? Więc tutaj jakby rozumiem, że też to jest taka konwencja, że mamy sobie wyobrazić, że tych kombi jest sto w grupie, no ale tutaj w grze widać, że jest ich siedem, nie? Czyli powiedzmy sześć, żeby po prostu nam tutaj konsola nie zaczęła zamulać. Słuchajcie, sto Pokemonów naraz musi się wyświetlić i nagle, nagle procesor się przegrzewa czy coś. Zrozumiałe. Szukamy jakichś trenerów, z którymi nie walczyliśmy, szukamy jakichś nowych miast generalnie. Ja nie wiem, czy tak nie będziemy szli też na żywioł, bo patrzeć się na mapkę i zastanawiać się, gdzie mamy iść, to jest jedno, ale w sumie dosyć podoba mi się chodzenie na żywioł w tej grze, bo cały czas i tak znajdujemy coś ciekawego, cały czas jakieś nowe Pokemony do Pokédexu, nowe przedmioty, nowych trenerów. Hej, równie dobrze możemy to po prostu zrobić. Chociaż ci trenerzy to oni mają zdecydowanie za niski level na nas i dostajemy tak małe ilości expa za te walki, że to nie jest zbyt dobre. Chyba żebym zmienił pierwszego poczka, to wtedy może będzie już lepiej. Dajmy sobie Pomi może. Eee, Makuhity, widzicie? No cały czas nowe Pokemony do Pokédexu. Sparaliżujmy go może. Zawsze jak Pokemon ma jakiś status typu paraliż, spanie, coś takiego, to zwiększa się procentowo szansa na jego złapanie. No i oczywiście im mniej ma paska punktów życia, tym też procentowo zwiększa się szansa na jego złapanie. No i oczywiście im lepszego użyjemy Pokebola lub Pokebola, który jest konkretnie pod łapanie danego Pokemona. Są bardzo różne rodzaje Pokeboli, jedne łapią Pokemony, które są cięższe, na przykład im cięższy Pokemon, tym lepiej, inne im ma niższy level, tym lepiej, albo jak ma dany typ, to lepiej, także trochę tego jest. Makuhita w tym regionie ma napisane tak: staje się silniejszy, wytrzymując ciężki trening. Jest dosyć takim przy kości, powiedziałbym, Pokemonem, który wytrzyma każdy atak. Jak ktoś może jest jakimś filologiem angielskim w komentarzach i napisze mi pewnie: Kushi, w sumie te tłumaczenia twoje no nie są takie zbyt dokładne. No i tak, oczywiście nie mam żadnego słownika przed nosem, także tak tłumaczę z głowy na szybko w ciągu pół sekundy, żeby to było w miarę sprawnie przetłumaczone, więc robię co mogę, <laughs> żeby to w miarę płynnie szło, po prostu tak to powiedzmy. Więc no może się zdarzyć, że jakoś tak trochę przekręcę jakieś słowo czy coś. To jest oczywiście jedna z tych rzeczy na temat nieposiadania gry Pokémon w naszym języku ojczystym. No, po prostu trzeba polegać na swoim własnym tłumaczeniu, albo jak kogoś się ogląda, tak jak wy teraz mnie, No to tak macie przetłumaczone, jak ja to sobie przetłumaczę w głowie, powiedzmy w pół sekundy. Tutaj żeśmy nie byli na pewno. Tu jest wyjście z miasta, tylko wtedy jakoś poszliśmy inną drogą, bo zeskoczyliśmy tam chyba na dół od razu. I teraz to robimy troszkę inaczej. Więc w sumie sobie tak nadrabiamy pewne miejsca, gdzie żeśmy po prostu nie byli. Tam jest jakieś centrum Pokémon w ogóle. O, no to już... Słuchajcie, jak widzimy gdzieś w oddali centrum Pokémon, no to można założyć dosyć rozsądnie, że tam pewnie trzeba pójść. Fajnie, że można przeskakiwać te pewne niewielkie, powiedzmy, jak to nazwać, szczeciny w ziemi, czy takie wybrzuszenia. A, to jest po prostu... Powiem wam, że te kurcze tutaj centra Pokémon to wyglądają jak stacje benzynowe, nie? Pytanie, czy to jest celowe, no bo ja tutaj dróg asfaltowych nie widzę i ogółem w świecie Pokémonów tak często ludzie, widzę, chodzą z buta w różne miejsca. Kiedyś miałem nawet taką teorię <laughs> Pokémon. To jest od bardzo, bardzo dawna na moim kanale, to pamiętam, że kiedyś było coś takiego jak teoria Pokémon. O, w ogóle byczku. Kolejny ten. Robaczek, kolejna monetka. Trzeba ich zebrać sporo, żeby ewoluował, z tego co wiem. Miałem taką teorię Pokémon, że jakby świat Pokémon toczy się w takiej alternatywnej wersji przyszłości, gdzie jakby ekolodzy i różne tam partie zielonych doszły do władzy i tak dalej. I oni po prostu zakazali samochodów, słuchajcie, wszystkiego, nie? I, i, i ci ludzie chodzą z buta wszędzie, ale tam było kilka jakby głębszych warstw też tej teorii, że po prostu też dzieci są oderwane od rodziców właśnie dlatego, żeby wyrwać ich jakby z, z tej tradycyjnej modelu rodziny i dlatego gdzieś tam wyruszają w tą podróż Pokémon i tak dalej. Także to była całkiem taka, całkiem taka, powiedziałbym, głęboka teoria. Tam byliśmy, z tego co pamiętam. Wróćmy się do centrum Pokémon i rozejrzyjmy się tak na porządnie. Tu jest to drugie miasto i tam ścieżka prowadzi dalej prosto. No to właściwie tylko jeszcze zobaczmy tą wieżę sobie, bo ta wieża tak coś mnie do niej ciągnie. Doświadczenie z gier R P G, typu właśnie Skyrim czy jakieś, no nie wiem, nawet Gothic, nie? Jak widzisz gdzieś samotną zwierzę, wieżę, to idź sprawdzić, ale lepiej przygotuj miksturki leczenia czy coś, bo mogą tam być, no nie wiem, zombiaki jakieś, ale tutaj co będzie, nie wiem. Fajnie, że tak można się wspiąć, nie? To takie chodzenie swobodne. Electroball, ciekawy atak. Normalnie Legend of Zelda, Breath of the Wild. Słuchajcie, dowiedziałem się też, aż no zrobiło mi się, nie powiem, że smutno jakoś czy coś, ale jestem w szoku, że gra dostała dosyć niskie oceny od recenzentów. <gasps> Skrzynia, no normalnie Legend of Zelda, ale to pewnie będzie ten cały Gimmighoul. To pewnie będzie ten cały Gimmighoul, a nie skrzynia prawdziwa. Tak! Spotkaliśmy go, słuchajcie, w skrzyni. A mogę go złapać, czy się nie da jednak złapać Gimmighoula? Tak coś było mówione, że się nie da niby ich złapać. Czy jakoś tak? A może da się... A, nie pamiętam jak to było. Może żeby ewoluować, to trzeba mieć te sto monet, czy ileś tam. Ktoś pisał, że dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w komentarzach. Nie wiem ile w tym prawdy, ciężko powiedzieć. Dostał paraliż, jeszcze go, słuchajcie, troszkę walniemy na pomarańczowe życie chociaż. I jeszcze raz spróbujemy rzucić bola.
To faza. Na wieży jest Gimmighoul, jakby ktoś był ciekaw. Złapiemy go czy nie? I teraz pytanie, trenować Gimmighoula czy nie? Nie no, normalnie się... A, nie chce się złapać. Co, rzucę go może Great Ballem, słuchajcie. Mam dwa Great Balle w tym momencie. No, Great Ballem jak nie siądzie, znaczy, że nie da rady. O, siedzi. Czyli można złapać Gimmighoula. Dowiemy się, jaki on ma typ. To jest typ duchowy, co ciekawe. Urodził się wewnątrz skrzyni ze skarbem tysiąc pięćset lat temu. Wysysa moc życiową od tych, którzy próbują ukraść skarb. Ciekawostka o tym Pokemonie. To jest nawiązanie do takiej legendy. Ja nie wiem, czy to jest legenda bardziej, czy rzecz, którą wymyślono na potrzeby fantastyki. O kurde, spadamy, ale przeżyjemy, bo jesteśmy na poczku, uff. Czy bardziej na potrzeby fantastyki, ja to bardziej znam z takich rzeczy jak Dungeons and Dragons czy coś, ale jest coś takiego jak Mimik. No i Mimik to jest w grach R P G na przykład, nie wiem, czy to się wzięło z folkloru jakiegoś europejskiego czy skądś. Mimik to jest właśnie potwór, czy duch, czy jakaś istota, która żyje pod postacią właśnie jakiegoś skarbu, czy jakiejś, jakiejś skrzyni ze skarbem, no i potem cię atakuje, jak próbujesz to zebrać, nie? No oni sami na to nie wpadli, jakby twórcy Pokemonów, ale fajnie, że też taki właśnie Mimik pojawił się w grach Pokémon. Pamiętam, grało się w Dungeons and Dragons w szkole, <laughs> w gimnazjum z chłopakami. No nie wiem, czy to jest jakaś niespodzianka dla wielu z was, ale byłem jako dzieciak bardziej takim nerdem, powiedziałbym, czyli jakieś rzeczy typu gry R P G i tak dalej, no to, to grało się. <laughs> W sumie dalej jestem nerdem, no bo siedzę w chacie i gram w Pokemony, no to co, co można powiedzieć innego o mnie, ale nie ma nic złego w byciu nerdem, także pamiętajcie, nerdy potem, nie zawsze, ale nieraz potem kończą jako właściciele firm czy różnych tam rzeczy i, i w życiu nieraz nawet więcej zarabiają na przykład niż, niż inni ze szkoły. Niekoniecznie to, co jest w szkole i kto uważa się, że jest fajny albo niefajny, to potem ma przełożenie na prawdziwe życie, nie? Trochę chciałem podekspić tego Taruntulę, bo jestem ciekaw właśnie, jak jego ewolucja wygląda. I nie wiem dalej, czy go trenować, czy wywalić z drużyny. Pewnie go wywalimy, ale chciałem chociaż do jakby drugiej formy ewolucyjnej go doekspić i zobaczyć, jak wygląda ta jego druga forma, nie? Także dzięki za walkę, byczku. Dobra, mamy H P up, fajnie, do zwiększania E V-ek, Effort Values. Jak ktoś nie wie, o czym mówię, to będę to tłumaczył wszystko. Nie, nie chcę wszystkiego tłumaczyć w jednym odcinku, nie? Bo jest tyle takich drobnych szczegółów w Pokemonach. I też słyszałem, że jak się zostanie dłużej w tej jakby szkole Pokémon, to oni to tłumaczą wszystko, nawet szanse na shiny, jak działają w tej grze i tak dalej. Więc właściwie możemy w jakimś odcinku pójść do szkoły Pokémon z powrotem, do Akademii Naranja i sobie te wszystkie lekcje przejść, bo na rzeczywiście to może być ciekawe, się okazuje. I dowiemy się takich jakby, no, z pierwszej ręki informacji, jak różne pewne mechaniki w tej grze działają. Dobra, znowu wszedłem gdzieś, gdzie nie wiem, czy chciałem wejść, czy nie, ale gdzieś żeśmy zaszli i nie wiemy gdzie. To tradycyjnie kończymy ten odcinek, widzę. Dobra, zapiszmy w tym momencie grę i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. I oczywiście cała playlista wszystkich odcinków jest w pierwszym linku w opisie. Kupcie też konsolę z mojego linka albo grę jak chcecie. Też są linki w opisie.